Siemanko, jestem Dawid Okoński, więc Crater, a ze mną
Pan Śmietanka.
Dzisiaj chcieliśmy wam pokazać mój serwer, więc on jest adminem, a ja jestem head adminem, więc pierwszą rzeczą, którą chcieliśmy wam pokazać, to jest spawn. Na spawnie znajdują się po pierwsze zasady na razie i warpy. Warpy jeszcze nie mamy wypisanych, ale będą wypisane już nawet dzisiaj.
No.
Dla bezdomnych, biednych będą przedmioty tutaj. Tu macie do enchantowania oraz macie ten, jak on się nazywa? No to czarny.
To.
Dobra, to ten taki czarny, wiecie.
Skrzynia okresu? Nie.
O, skrzynia.
No.
Dobra. Następną rzeczą, którą chcieliśmy wam pokazać, jest, żeby dostać VIP-a. Tutaj jak pójdziecie sobie w prawo, macie VIP.
Ile kosztuje VIP?
VIP kosztuje 110 zł, ale w Minecrafcie mówiąc, tak?
No tak.
Musicie po prostu mi zapłacić, a wtedy ja wam dam VIP-a. Więc pierwsze co przeczytam wam. Będziemy tak powoli sobie czytać. Dobra, nie, inaczej będziemy. VIP-a można mieć, ale on kosztuje aż 110 zł. Idź mi stąd. Musi zapłacić head adminowi, więc Crater, więc ja. Kurde mać. Dzięki, że kupiłeś VIP-a. Dobra, sorry, że kliknąłem, ale on mnie wkurzył teraz. Dobra, buduje się tutaj arena, zwykła taka arena. Jak widać, tu się buduje nam powoli, coś budujemy. Tutaj będzie, na moim planie będzie sklepik. Dobra, na Mob Arena. Na Mob Arenie w tą stronę jest Mob Arena. Pamiętaj, że jak zginiesz, to my nie odpowiadamy. Jakbyście poszli tą ciągle ścieżką, byście doszli... Co tam piszesz? Byście doszli do Mob Areny. To my się warpem przedostanę.
No.
Dobra.
O, do mnie napisał ten co.
Warp nie istnieje. Aha, dobra, sorki, widzów. Dobra, jestem. Śmy na Mob Arenie. Kolega tam pisze, jak widzę, przez kamereczkę.
Czekaj, idę do ciebie.
Witaj na Mob Arenie. Baw się dobrze. Dobra.
Tutaj jest Mob Arena. Nie wyjdziecie, dopóki admin, znaczy aż nie wygracie albo nie umrzecie. Żeby tutaj zacząć grę, musi być jeden chociaż admin, który naciśnie guzik i zacznie po prostu zombie będą się wypuszczać.
A gdzie ten guzik jest? A tutaj.
Tak, wiem. Zarząd. To ja musi niszczyć normalnie, nie?
No.
Ja komendą. A tam mamy dla wygranej osoby. Zobaczymy, czy mogę tam się przedostać komendą. Czy nie mogę się przedostać komendą?
A i czemu się nie spamią?
No bo zamknął, bo nie ma otwartego. Mam nadzieję, że guzika nie nacisnąłeś.
Nie, jeszcze nie.
No to dobrze. Wygrałeś Mob Arenę. Teraz poczekaj. Poczekaj powinno być, ale poczekaj, bo mi się J nie zmieściło. Na admina. Jak teraz admin tutaj przyjdzie, jak wygraliście, albo nie wiem, admin was tutaj tepnie, to po prostu dostaniecie nagrodę. Te nagrody są diaksy, coś z tego, nie wiem, jak to powiedzieć. Aha, i kabina adminów, tam gdzie startujemy SG, już tam idę. Dobra. Tu jest taki guziczek.
A i powiedz, że serwer jest otwarty, wiesz, 20.
No, 24 godziny na dobę jest. Tu macie jeden guziczek, my go odpalamy i już zaczyna się rozgrywka. Następna rzecz to tutaj macie taką lawę i to wszystko. Żeby wyjść z Mob Areny, to musicie po prostu... Musicie te drzwi zniszczyć. Żartuję. Tu jest ten. Ja znowu się mylę. Sorki. Dzisiaj jakiś jestem... Już drugi raz to nagrywamy, więc nie chcę już następny raz.
Mhm.
Tutaj jak widzicie, żeby wyjść, musicie poczekać aż na admina. Admin to tak robi, że jak wygrana jakaś jest, albo nie wiem, wygra kilka osób, to jedna osoba zostanie wylosowana, a druga osoba po prostu zostanie albo tepnięta, albo drzwi się automatycznie otworzą, jak wygra się rundę. Tak. Tutaj jest mechanizm, ale tutaj miał być ten, że wchodzicie i macie sklepik, znaczy nie sklepik. Następną rzeczą, którą chcieliśmy wam pokazać, to już nic. Zapraszam was serdecznie na nasz serwer, więc mój. Ja tam rządzę, ale zapraszam, a czy ich to też jest jakby. Ale dobra, nie ma co już przedłużać, to jest bardzo długo trwa.
No.
Chciałbym tylko powiedzieć, że bardzo zapraszamy na nasz serwer. I nie wiem, do zobaczenia chyba, nie?
To co, że...
Czy chcesz jeszcze coś dodać?
No, papa.
Czekaj, to będzie link, tak?
Wszystko, co potrzeba, więc hamachi do pobrania będzie w opisie, jak najbardziej. Oj, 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 oj. Ja nie mam premium, ale... Czy mam premium, ale tego skina nie będziecie widzieć, ponieważ nie, no po prostu nie mam na tym niku premium. Ale na drugim mam, ale ja nie będę na tamtym grał, ponieważ nie chce mi się. O, zombiak wylazł. Nie wiem jak, ale okej. Jak będzie noc, po pierwsze, to lampy się automatycznie zapalą, nie?
Padł zombiak.
Daj. Ja też po prostu się nie zapalę na komendę. O, i automatycznie zgaszą. Dobra, to wszystko chcieliśmy wam powiedzieć.
No.
Zapraszamy was serdecznie na nasz serwer. Z nami był, więc zarządca serwera, więc ja, Crater.
I pan Śmietanka.
No, Pan Śmietanka to jest admin, wy coś napisz. No, a ja napiszę też coś. A ja mam taki. Head admin. Dobra. Do zobaczenia. Witamy się na serwerze. Już jest ciągle otwarty, już od dzisiaj. Możecie wbijać i grać z nami. Jeśli kto pierwszy, trzy osoby pierwsze jakie wejdą, dostają VIP-a. A czwarta osoba dostaje rangę. Co ty robisz? Dobra, VIP-a dostaje trzy osoby pierwsze. I to chyba to wszystko. Do pobrania hamachi będzie w opisie, IP w opisie, sieci hamachi będą w opisie.
No.
Do zobaczenia. Już nie ma co przedłużać. Cześć!
Pa, pa.
Pa!